Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Wiedźmin, nie pogromca potworów, a test napojów Wiedźmin. Gdyż jak zapewne już oglądaliście u mnie na kanale, a jeśli nie, to odsyłam tutaj do filmu. Degustowałem napoje OSHEE, ale brakowało mi dwóch napoi, a dokładnie napoju Zamieć i napoju Jaskółka. Zapewne wiele osób już się spotkało, jednak jeśli chodzi o Zamieć, jest bardzo trudno dostępna. Jednak jeśli chodzi o dostępność, no to już OSHEE nam to bardzo ułatwiło, bo można zamawiać u nich na stronie. Ja polecam osobiście, chociaż fajnie jakby mi zapłacili za reklamę, ale mniejsza. Sprawdzimy dodatkowe dwa smaki, no i porównamy też z kotkiem, który już był. Ale może omówmy, jakie mają walory smakowe te energetyki. Napój kot, no to jest o smaku jabłko i kiwi. Napój Zamieć, co mnie bardzo ciekawi, jest o smaku truskawki i limonki. A napój Jaskółka jest o smaku mango i chili. Przyznam, że kota już próbowałem, co widzieliście. Jaskółkę też spróbowałem, ale bardzo ciekawi mnie Zamieć, której jeszcze nie próbowałem, a smak truskawki mocno do mnie przemawia. Jeśli chodzi o eliksiry, co one utworzyły? No dzięki eliksirowi kot powinniśmy widzieć w ciemności, dzięki jaskółce powinniśmy się przekręcić. Kto grał w grę Wiedźmin 3, no to wie, o co chodzi. A Zamieć powinna nas zmrozić. Bardziej niż moje głupie teksty czasami. Więc przejdźmy do próby. Najpierw nalejmy je do szklanek. I napoje już przelane. Jak dobrze widać, jest to kolor zielony u kota. Jeśli chodzi o Zamieć, jest to kolor taki czerwono-różowy, a jeśli chodzi o napój Jaskółka, jest to taki żółto-pomarańczowy. Co razem tworzą, można by powiedzieć, jakby to trochę zamienić, sygnalizację świetlną. Ciekawe połączenie jeszcze jest to kolor rasta, ale to chyba jakoś idzie, tak? Nie wiem, mogłem się pomylić, przyznaję. Ale wróćmy do tego, co nas interesuje, czyli do testów. Zacznijmy może od sprawdzenia zapachów. Jeśli chodzi o kotka, to są takie walory zapachowe kiwi mocno. Jest mocniej uwydatnione kiwi. A jeśli chodzi o następny, tutaj nie pachnie tak truskawką, ani limonką. Nie wiem, to na pewno nie pachnie jak truskawka moim zdaniem. A ostatni? No tutaj ewidentnie czuć, że jest mango. Dobra, próbujemy. Jeśli chodzi o kotka, delikatny, słodki, 8 na 10 śmiało mogę dać. Jeśli chodzi o następny, czyli o Zamieć, Przyznam, że no jak dla mnie średni. Nie przemawia jakoś do mnie. Za mocno chyba przebija się tutaj limonka. Myślałem, że będzie bardziej uwydatniona ta truskaweczka. Jednak chyba sam truskawkowy byłby lepszy, bo ta limonka moim zdaniem trochę psuje. Ode mnie na takie 4 punkciki na 10 dostanie. A jeśli chodzi o ostatni? Jaskółka, no coś tak pomiędzy kiwi a zamiecią, szału nie ma, bo to taki w smaku zwykły monsterek mango. Różni się od niego tylko tym, że jest odrobinę tego chili, które sprawia, że niewyczuwalne, bo ono tylko podkreśla smak mango. Tak wzbogaca siłę tego smaku. Jeśli miałbym dać jakąś ocenę, no to 6 punkcików bym mu dał. Czyli moim zdaniem najlepszy jest Kot, jak już sprawdzałem na pierwszym filmiku, że to jest naprawdę świetny energetyk. Zamieć, no moim zdaniem trochę lipa, trochę klapa. Liczyłem na coś lepszego. A energetyk Jaskółka moim zdaniem był taki monsterek tylko w wiedźmińskiej wersji. I no osobiście jak mam polecić, no to Kot jest najlepszy, który był w Lidlach, teraz jest dostępny na internecie i tam są, z tego co widziałem, też batony. No to naprawdę mnie zainteresowało. Jak ktoś potrzebuje, to może sobie zamówić. Jednak kto spróbował, ten już wie, jak smakują, a kto nie spróbował, ten może żałować. Ale jak mam polecić, bierzcie energetyk Kot, bo moim zdaniem jest najlepszy. Energetyk Zamieć, no myślałem, że będzie niebieski. Jak jest niebieska puszka, no to powinien być niebieski, tak. Mogliby się tego trzymać. Fajnie by było. Moim zdaniem słaby. Jeśli ktoś lubi limonkę, no to można spróbować. Ja nie jestem jakoś fanem. Ja osobiście odradzam. A jeśli chodzi o energetyk Jaskółka, wiele osób próbowało, bo były w żabkach, więc możecie dać w komentarzach swoją opinię na ten temat, czy Wam smakował, czy nie. A jeśli próbowaliście wszystkich, to który z nich był Waszym ulubionym? No także ja się będę żegnał, zostawiajcie łapeczki i subiki, będzie mi bardzo miło. Siemaneczko i do zobaczenia. Cześć!